Żyć potrafił tylko na boisku, zapłaciła za niego mafia, Boski Diego Diego Maradona nie żyje. Sylwetka legendy, boski człowiek o dwóch twarzach. Reanimowało go dziewięć karetek i wszystko na nic. Dziś w wieku lewie sześćdziesiąt lat zmarł Diego Armando Maradona. Najlepszy piłkarz, przeciwko któremu grałem, mówił nasz as Zbigniew Boniek o Diego Maradonie, futbolowym wirtuozie będącym równocześnie symbolem upadku. Kokaina, otyłości i hulaszczy tryb życia ściągnęły niegdyś boskiego Diego na samo dno. Wciąż jednak można, głównie w Argentynie i Napoli, znaleźć kapliczki, gdzie kibice oddają mu cześć. Tak wspomina go Dariusz Ostafiński. Już na Mistrzostwach Świata U dwadzieścia w Japonii w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym traktowali go w Argentynie jak bożka. Piotr Skrobowski, były reprezentant Polski, który na tamtej imprezie był i grał przeciwko Maradonie, mówił dla łączy nas piłka kropka p l, że około trzydzieści dziennikarzy przyjechało na imprezę wyłącznie po to, żeby relacjonować każdy jego krok. Potem był mundial w Hiszpanii, gdzie spalił się psychicznie. Jednak cztery lata później w Meksyku Boski Diego eksplodował i był lokomotywą swojej reprezentacji w walce o złoto. Do historii przeszły bramki strzelone przez niego w ćwierćfinale z Anglią. Jedną ręką, druga po rajdzie przez pół boiska. Dla pokolenia kibiców, którzy wychowali się na Diego Maradonie, ten mecz zawsze będzie wyjątkowy. To właśnie w spotkaniu z Anglią na mundialu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku Maradona pokaże dwoistość swojej natury. Z jednej strony oszust, który strzela bramkę ręką i udaje, że nic się nie stało. Z drugiej wielki geniusz, który biegnie z piłką przy nodze przez pół boiska, drybluje rywali, w końcu trafia do siatki. Zemsta za Falklandy. Ten mecz odbywał się w gęstej atmosferze. Cztery lata wcześniej rozpoczął się militarny konflikt Argentyny z Anglią o Falklandy Malwiny. Wygrali ci drudzy. Atmosfera na boisku była gęsta od niezabliźnionych ran. Zawodnicy obu drużyn obrzucali się wyzwiskami, a sam Diego mówił, że czuł się wtedy tak, jakby był na wojnie. Po spotkaniu mówiło się jednak już tylko o cztery minutach, które wstrząsnęły Anglią. Po pierwszym trafieniu Anglicy mieli ochotę Maradony rozszarpać. Mierzący sto sześćdziesiąt pięć centymetrów zawodnik wyskoczył do dośrodkowania, ale czując, że nie da rady w starciu z wyższym o osiemnaście centymetrów Peterem Shiltonem, przyłożył do ręki głowę i z jej pomocą wpakował piłkę do siatki. Na boisku konsternacja, protestujący Anglicy nie mogli uwierzyć w to, że sędzia główny i liniowy niczego nie zauważyli i uznali gola.
Piłkarski oszust Maradona mówił o ręce Boga. dziewiętnaście lat później przeprosił kibiców i przyznał, że to była symboliczna zemsta za Falklandy. Zresztą wtedy, na Estadio Azteca, Diego szybko przykrył genialne oszustwo jedną z najpiękniejszych akcji i bramek w historii światowej piłki. Nawet Gary Lineker, choć zły na Maradonę za gola ręką, przyznał, że miał ochotę bić brawo, kiedy jego rywal przebiegł pół boiska, ogrywając wszystkich po drodze i po raz drugi zmuszając Shiltona do kapitulacji. Nikt nigdy nie zdobył piękniejszej bramki. Cudowne dziecko, taki piłkarski Mozart Maradona z jednej strony był ubóstwiany za to, jak gra. Zbigniew Boniek, nasz legendarny piłkarz, komentując dwa lata temu zdarzenia z mundialu w Rosji, kiedy półprzytomny, jakby odurzony jakimiś środkami Diego nie był w stanie o własnych siłach opuścić loży stadionu w Petersburgu, powiedział krótko, teraz się z niego śmieją, ale dla mnie był wielki. Dla fanów również taki był. Ci najzagorzalsi stworzyli nawet kościół Maradony, gdzie próbki krwi ukradzione z badań traktowano jako święte relikwie. Piłkarz zaczął budzić skrajne uczucia, od miłości do nienawiści, od pamiętnej ręki Boga. Wcześniej był właściwie tylko kochany. Bo jak nie uwielbiać kogoś, kto wywodził się z najbiedniejszej dzielnicy Buenos Aires i tylko dzięki własnemu talentowi wyrwał z nędzy nie tylko siebie, ale i całą rodzinę. Wszystko, dlatego że był cudownym dzieckiem. Podobnie mówiono o małym Mozarcie. Czego się nie dotknął, zamieniał w złoto. W biografii Ręka Boga Francisco Cornejo z Argentinos Juniors wspomina pierwsze spotkanie z Diego. Nie mógł wierzyć, że osiemlatek potrafi robić z piłką takie rzeczy, gdy ten od niechcenia podbijał piłkę głową, a potem lewą stopą tak długo, jak chciał. On pochodzi z innej planety, stwierdził Cornejo, gdy już dotarło do niego, musiał zobaczyć dokument, bo nie wierzył, że ma do czynienia z kilkulatkiem. W wieku dwunastu lat Diego bawił publiczność sztuczkami w przerwie meczów. Cztery lata później zadebiutował i już w pięć minucie strzelił bramkę. Wtedy już cała rodzina była na jego utrzymaniu, a on sam grał, żeby kupić rodzicom dom i żeby już nigdy nie musieli wracać na przedmieścia Buenos Aires. Barcelona szczęścia nie daje, jego kariera nabiera rozpędu. Z Argentinos Juniors trafia za cztery przecinek pięć miliona dolarów do Boca Juniors. Stamtąd, już za siedem przecinek pięć miliona dolarów, do Barcelony. Kiedy był nastolatkiem, mówił, że on nie chce być drugim Pele, że chce być Maradoną. To stwierdzenie jasno pokazywało, że ma aspiracje bycia jedną z wielkich gwiazd futbolu. W Barcelonie, choć to miejsce wydaje się wręcz idealnie stworzone dla takich jak on, gwiazdą jednak nie zostaje. Źle się czuje w drużynie, prowokuje bójkę na treningu, popada w konflikt z prezesem, a na koniec łamie nogę.
To wszystko jednak nic nie znaczy. Najgorszym, co spotyka go w Barcelonie, jest wizyta w nocnym klubie, gdzie ma miejsce jego pierwszy kontakt z kokainą. Później, już w Napoli, kokaina zrujnuje jego życie. Zanim się to stanie, jest w tym mieście witany niczym król. Po sezonie, w którym Napoli detronizuje Juventus, mieszkańcy zaczynają wieszać zdjęcia Maradony obok obrazów Jezusa. Staje się jednym z nich. On zresztą czuje się tam jak w domu. Neapolitańczyków nazywano wówczas Afrykańczykami Włoch. W innych regionach kraju wyzywano ich od wieśniaków i brudasach. Po transferze Maradony włoskie gazety pisały, że najbiedniejsze miasto kupuje najdroższego piłkarza. Witało go osiemdziesiąt pięć tysięcy ludzi. Pieniądze na jego transfer wyłożyła mafia. Zakup Maradony kosztował Napoli dziesięć milionów dolarów. Skąd taki biedny klub miał taką kasę? Krążą legendy, że środki wyłożyła Camorra, neapolitańska mafia. Jakby nie spojrzeć, dla Maradony było to piłkarskie zrządzenie losu. Zdobywa kolejne szczyty w klubowym futbolu, wygrywa mundial. Z drugiej strony ciemna strona Neapolu wciąga go coraz mocniej. Afiszuje się z bossem mafii Carminem Giuliano. Pojawia się na zdjęciach, gdy ten otwiera kolejne biznesy, jest gościem na rodzinnych uroczystościach. Oddaje im twarz, oni dają mu kokainę. W coraz większych ilościach. Na boisku czaruje, ale poza nim, z każdym kolejnym sezonem gaśnie w oczach. Neapol, który wyniósł go na szczyt i potraktował jak kogoś bardzo wyjątkowego, zaczyna go wciągać w otchłań. Sława zaczyna mu przeszkadzać, a kokaina niszczy go coraz bardziej. Do tego dochodzą kłopoty prywatne. Świat z telewizji dowiaduje się, że Diego ma nieślubne dziecko. On sam publicznie przyznał, że Diego Sinagra jest jego synem dopiero w dwa tysiące szesnastym roku. Z nieba do piekła ci sami Włosi, którzy tak bardzo pokochali Maradonę za to, co zrobił dla Napoli, bardzo szybko zaczęli go nienawidzić. Przy okazji włoskiego mundialu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Maradona palnął przed półfinałem Włochy, Argentyna, że Neapol to nie Włochy. W rzutach karnych to jego gol przesądził o tym, że Włochy nie zagrały o złoto. W trakcie finału Argentyna, Niemcy kamery wychwyciły, jak skomentował gwizdy włoskich kibiców stwierdzeniem, skurwy. Prasa szybko go przechrzciła. Z Boga stał się Lucyferem. Media śledziły każdy jego krok, założono mu podsłuch, a ta sama mafia, która zapłaciła za jego transfer, teraz zrobiła wszystko, by się go pozbyć, rzucić dziennikarzom na pożarcie. Wszystko, dlatego że poprosił o zgodę na odejście.
Nie ulega wątpliwości, że jego problemy we Włoszech zaczęły i skończył się na kokainie. Przyszedł taki czas, że po każdym meczu brał kokę przez trzy dni. Przez kolejne trzy dni czyścił organizm. Gdy brał, to wracając do domu zamykał się w łazience, bo bał się, że może coś złego zrobić dzieciom. W trakcie afery podsłuchowej kłopotów narobiła mu rozmowa o szczegółach odbioru narkotyków i spotkaniu z prostytutkami. Oskarżono go o handel, zapłacił trzy tysiące dolarów kary finansowej, został skazany na rok i dwa miesiące więzienia w zawieszeniu. W pierwszym meczu ligowym po wyroku został poddany kontroli antydopingowej. W jego organizmie wykryto kokainę, został skazany na piętnaście miesięcy dyskwalifikacji. Neapol opuszczał po cichu, nie żegnał go nikt. Potrafił żyć tylko na boisku. Maradona w filmie o sobie samym mówił, że na boisku nie liczą się problemy, nic się nie liczy. Tylko na boisku potrafił się odnaleźć i żyć. Poza nim było mu ciężko. Wraz ze sławą przyszły pokusy, którym nie potrafił się oprzeć. Po opuszczeniu Napoli nic już nie zmieniło się na lepsze. Na kolejnym mundialu w Stanach został wykluczony za kokainę, bo znowu wpadł na kontroli. Karierę zakończył w rodzinnej Argentynie. Potem zaliczał kolejne epizody trenerskie, ale szału nie było. Walczył z uzależnieniem, ale bezskutecznie. Miał za to coraz większe problemy zdrowotne z tym związane. Została z nim niemała grupa kibiców, która kochała go miłością czystą. Byli z nim, kiedy w dwa tysiące czwartym roku przeszedł ciężki zawał. Czuwali pod szpitalem, w którym leżał i walczył o życie. Modlili się. To samo powtórzyło się, kiedy po sześćdziesiątych urodzinach Maradona miał usuwanego krwiaka z mózgu. Autor Dariusz Ostafiński.